Cześć, witajcie. Dzisiaj gramy w Dinozaur Park, Dino Park. Zbieramy kaskę. Teraz pokażę, ile mam dinozauri. Dinozaurów. Mam y, stegozaura, y, pterodaktyla, tyranozaura, velociraptora, y, z rogiem w ogóle dziwny jakiś. I amionit. I amionita. No nie wiem. Yy, dobra, wiecie co? Ja zrobię cięcie. Dobra, po przerwie my lecimy już do kopalni. Yy, a tej polecimy, bo ja tu zbieram ślimaczki do maksymalnego poziomu. Jeszcze nie było z tej gierki odcina, odcinka, bo dopiero zaczęliśmy w sumie yy, stawiać gamingowe, znaczy no gierki jakieś, a nie tylko Lego. Co ja będę miał wąsa i Lego będę kupował? Dobra. Ej, jak to wszystko wykopiemy, yy, te kości, to będziemy mieli ślimaka. Dobra, mm, skupienie. Lego Kapo, skupienie. No dobra, nie będziemy mieli. No ale czemu? Łełe. Łełe na was. Mm. Ej, właśnie, możemy tego zrobić. Elo, gościu, dobra. Ulepszamy cię, chodź tu. Siup. Teraz siup. Jakby to się nie nagrywało, to bym się mocno wkurzył. Bo no. Dobra. Y, tu mamy jajo, tu nam się robi teraz takie y, duże, takie znaczy czarne. Nie takie normalne, tylko czarne jakieś. Zobaczymy, co się wykluje, ale to nie dzisiaj. W kolejnym odcinku może. Dobra, lecimy. Mam ślimaka. O, mam! Dwa ślimaki. Dobra, jak są dwa ślimaki, to znaczy, że... że git. Nie chcę przynajmniej jednego. Siup.
O nie, nie trafiłem. Dobra, gdzie jest to, gdzie jest to? Ja chcę to, to trafić, bo ja... No nie, no nawet jednej kości, no tu, tu i tu, no to. A to mi kilofów by nie skończyło. Znaczy nie... Nie tego. Nie starczyło. Dobra, jeszcze raz. Ja chcę ślimaka. Proszę mi tu dać ślimaka, bo ja wydaję gruby hajs na to. Gierkowy oczywiście. Ej, dobra, mamy dwa ślimaki. A nie, bo to głos. <laughs> Chyba mamy dwa ślimaki. A przynajmniej jednego mamy. Dobra, to jest już sukces. Dwa mamy, no i gitara się ma, gościu. Będzie jajo? Jest! Jak? Jajko! LOL! Ej, dobra, ja się cieszę. Mam wszystkie kości i jajo zdobyłem. No i B B, nie mogę robić dinozaurów. Mam pełne. Ale dobra, tak to bym sobie uzbierał yy, na, na tego dinozaura, tylko że ja nie mam gemów. Wszystkie przepieprzyłem na ten, na kilofy. Dobra, ja teraz yy, idę tu. Ja chcę brachiozaura dokończyć. Chyba tak to się wypowiada. Chociaż nie wiem, bo ja to tam się nie znam. Jak ktoś lubi dinozaury, to dobrze trafił. Bo na dzisiejszym odcinku są dinozaury. Um, o, mamy czaszkę już. Jedną. Opa. Opa. No era. Ja chcę to skończyć. Nie, to już niemożliwe. No, to już niemożliwe jest. No mówiłem. No serio. B, B to jest. No była kość tam. No tu mamy główkę, to, to, to. No tam mamy ślimak. Dobra, jedziemy. Ja muszę dokończyć brachiozaura.
Dobra, to już nie dokończę, bo tu tak gówniana część jest. Jest coś przynajmniej na wierzchu? Nie ma. To za lamusy. Nie no. Jak tu nie będzie, to już nici z tej kości. No. No tu będzie. No właśnie. No. Kurde, belek, łysy felek. No to przecież chcę dokończyć tylko brachiozaura. O dobra, można go dokończyć, tylko teraz skupienie Kacper, bo ja chcę dokończyć tego brachiozaura. Jak nie dokończę, to będę na siebie tak zły. Na dzisiejszym odcinku to ma być. Ile on trwa? siedem minut. Dobra. Mój cel to skończyć brachiozaura. B B. B B. Uwaga, uwaga. B B. No łe. <laughs> No kurczaczki. Belek, łysy felek. A teraz sobie pozbieramy. Ja to robię tak. Poczekam na jak ktoś wchodzi do hot doga. Daję hajs. O. Siub jeszcze z dinozaurów se pozbieram. Tu osiemnaście. Dobra. Dzisiaj jeszcze ostatnią kopalnię lecimy i mówię dobranoc wam. Bo już to nagrywam o dwudziestej trzeciej czterdzieści trzy, więc no. Więc jak ktoś idzie spać i ogląda to o tej samej godzinie, to to git i życzę dobranoc. Jak ktoś to ogląda w dzień, bo pewnie ktoś to mnie ogląda w dzień. O, patrzcie, jakie jajo. Później będzie to, bo to długo czeka już, a później to. Ale nieważne, nie dzisiaj to. Dzisiaj zbieramy kasę na kopalnię, ziom, i dzisiaj rymuję i rapuję ją. No, nieważne. Mm.
Dobra, nie chcę ulepszyć. Daj tam mi, mi gemy z tej świnki. Halo, panie, ja nie. Nie ma. Lipa. O, a teraz dużo ludzi tu przyszło. To git. Co to za wampir? Głupi. Ho, chodź do tego. Czemu on nie płonie? Jest w słońcu przecież. W ogóle za tego ślimaka to dużo leci hajsu. Nie wiem czemu. Już tu mam dwa i tu mam dwa do tego, do ulepszenia jeszcze. Łe, łe, łe. A mam już... Mam, mamy hajs już. Witaj, kapo. W naszym świecie. Uwaga, mogę. Mogę dokończyć brachiozaura. Dobra. Teraz pełne skupienie. Nie możemy tego zrąbać. No i nie zrobimy, bo już widzę wszystkie kości, ziomek. Wszyst- e, nie, nie wszystkie. Łe, łe, łe. Teraz znowu pewnie zrąbię i nie znajdę tej kości, bo oczywiście jestem przegrywem. Jak zawsze nie znajduję tej kości. <gasps> Tak! Mm, brachiozaur! Patrzcie. No i dzi- w dzisiejszym odcinku dinozaura odkryliśmy. To nie brachiozaur? Ty, jak nie brachiozaur, to co? Czekajcie. Co to jest? Nie wiem. O właśnie, sobie zrobimy tego gostka, bo już mamy bardzo dużo kości z moich nieudanych prób. Dobra. Yy. My będziemy kończyć na tym tyranu, yy, tyranozaurze. Na razie, pa.